Witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Constructiona. Lecimy. Halo, gra. Lecimy czy nie lecimy? O, lecimy. Wiadomości. Plan działania. A, dobra. Space. Denerwuje mnie, że trzeba tego backspace'a jednak używać. I że lecimy dalej z grą. Jest to chyba dalej samouczek. Jeżeli dobrze zajarzyłem. I że lecimy. I dzisiaj może zaczniemy już na swojej firmie pracować. To idziemy porozmawiać i idziemy ze mną.
This gas station, owned by Pete and his wife Helena, has been losing money for some time. But now that more tourists are stopping here off the highway, they want us to build a new tank. The old tank is already waiting for you to lift it out of its pit. I also got a backhoe loader for you so you can refill the pit when the new tank is installed. Then put some concrete on top and you're done. Piece of cake, right?
Yeah. Let's go. I to jest właśnie nowość względem poprzedniej gry. Czyli mamy koparkę, ładowarkę. Także fajnie. Będzie nowa zabawka jak gdyby w grze dostępna, z której ja będę bardzo często korzystał, bo ja uwielbiam koparkę ładowarki. Nie to. F. Min tryb. Że rozkładamy się i zapalamy światło ostrzegawcze. I operujemy dalej na klawiaturze póki co. Bo póki co no nie zdążyłem jeszcze sobie ustawić za bardzo. Ustawię pod yy, kierownicę i to. Dobra, do góry. I ściągamy do góry. Drugie ramię w dół. Do góry.
Teraz umieszczamy po prostu nowy zbiornik. Dół, dół, do góry. Ogólnie gierka naprawdę fajna. Przyjemnie mi się w nią gra. Mam nadzieję, że wam się też ją przyjemnie ogląda. Dobra, no to nie to. Chciałem tak, zresetuj. Muszę się nauczyć, że G to jest to, a wychodzenie z samochodu, a nie. No to teraz idziemy do koparko-ładowareczki. I zasypujemy dziurę wtedy. Wypełnij obszar glebą. Dobra, już wiem. Boże, nie G F. I fajnie się pracuje tą koparką. Jeszcze jestem ciekawy, jak się pracuje gąsienicowymi. Ale to też się na pewno w swoim czasie dowiemy. Aha, i to jest tak zrobione, okej. Jedź do sprzedawcy pojazdu. No to dobrze, jedziemy. Tak. Przywaliłem.
Żebym jechał po betoniarkę kupić. Zobaczymy, zobaczymy. Na pewno mała jest ta koparka. To jest chyba zresztą jedna z mniejszych tych koparek pilarowskich. No ale jedziemy, jedziemy, jedziemy do pana, jedziemy na sklep. Tam już chyba właśnie widzę betoniarkę czekającą na nas. Jest, stoi betoniarka. Dobra, no to wsiadamy do betoniarki wtedy. G. Jedź do żwirowni. Okej, jedziemy do żwirowni wtedy. Jakąś nową drogą jedziemy. A żwirownia jest na dole, naprawdę? To jedziemy na dół, no. Znowu na czerwonym świetle jedziemy, no i fajnie, odchodzi. Trzeba hamować, bo tutaj naprawdę się to rozpędza z górki. A pod górkę ma później problem wjechać. Ale no mapa widać, że jest rozbudowana, to na pewno. Osiem podjazd tu by mógł być trochę inny, chyba jest też inna droga na górę. Mam taką nadzieję bynajmniej. Bo wyjeżdżanie i zjeżdżanie pod tą górę zawsze to będzie takie już trochę nudne. Już raz się tu wywaliłem jadąc, <laughs> także no. Auto jeszcze nie przewaliłem i dalej nie przewalę. Pod silosem, dobrze, jedziemy pod silos.
I co, i mogę niby sobie się tepnąć tam? No mogę. Dobrze, zróbmy jak gra każe, ale ja tego, z tego jakoś często nie będę raczej korzystał. No i moją ciężarówkę żeś tu przestawił. Chyba głupia. No tak, przecież tym jeszcze można sterować pewnie. Dobrze, idę porozmawiać z tobą, panie. Idę, idę, idę po świeżym betonie, po świeżym betonie. Trzeba zostawić po sobie ślad. <laughs>
Pete and Helena bought this property back when the town was flourishing. Most businesses here are family-owned, like this one. It'd be a shame if they had to shut their doors because they're no longer profitable. Of course, things look pretty bleak if no visitors are coming to town. But you know what? Joe and I had a great idea that may sound a little crazy, but we have to give it a shot. Take the broken tank to Joe's motel. Then I'll fill you in over there. See you soon.
Okej, to jadę do ciebie. Tym zbrojolnikiem. Zbrojolnikiem jadę do sobą. A, czyli muszę pierwsze się zatankować jeszcze auto. Dobrze, już się zatankowałem, proszę. Jakie czerwone światło? Oczywiście wiadomo, czy na czerwonym trzeba się zatrzymać, no ale to jest gra, pany. Że tu można sobie jechać, tak. Na pewno mapa, widzę, że miejsca, gdzie jest, wejdzie coś do roboty. Na pewno będzie coś tu po lewo. Ale widać miejsca takie, gdzie będzie jakaś, jakieś zlecenie. No, no fajnie, fajnie się to zaczyna. Mój napis pięknie, widać pięknie.
Za motelem, no to parkuję za motelem, no. Idę porozmawiać z tobą, no. Witam pana generała.
Ah, perfect timing. The preparations are underway. I'm sure you're wondering what exactly we're up to. Well, it's like this. We need something spectacular to keep this town from going completely under. So we'll work some magic here and special effects there. And presto, we'll have swarms of tourists coming for a peek with their cameras. On the outskirts, there's a place that we already set up for our plan. We just need your help to put the final piece in place. We should be finished by morning.
Okej. Mhm. O, młotek, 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 trzeba iść go zebrać. Idę po młotek, idę po młotek, idę po młotek, idę po młotek. Zebrano młotek, zebrano młotek. Wejdę ciężar. Ciężarówki z platformą, no fajne U F O, fajne U F O. A tutaj nie ma wyjazdu teoretycznie. Miałem się tam obrócić. Okej, ja, ja jadę swoją drogą. Czyli w nocy tu będziemy mogli grać. No to, to jest fajna informacja. Że w nocy będziemy mogli tu grać. Bo w nocy, no ładnie ta gra wygląda. To trzeba powiedzieć, że no ładnie ta gra wygląda w nocy. Nie powiem, nie powiem, no ale ładnie, ładnie to. Przede wszystkim co, gra jest naprawdę płynną grą, bo odkąd w nią gram i to nie mam problemów tak jak z farmingiem nawet na początku. Tutaj nie ma takiego problemu, żeby lagowało to coś. Tylko ładnie, płynnie wszystko chodzi. Jakieś graffiti na ścianach nawet. Stare zbiorniki. Jakiś zbiornik wodny. Ciekawe, ciekawe. Na razie to tutaj tak jeździmy po jednej części jak gdyby mapy, no bo jeździmy tylko tutaj głównie po górach. No ale pewnie jak już zaczniemy się sami rozwijać, no to też tam po dole mapy będziemy jeździć więcej coś. Ile jeszcze? trzysta metrów jeszcze. No i zaraz widać całe miasto ładnie. E no. Ładne to to będzie, ładne.
No, tutaj koparka stoi też. I młotek. Ja idę po młotek. Dajcie mi chwilę, idę po młotek. I zaraz wsiadamy do koparki, ładowarki. Wykopać mam rów. Gdzie ja mogę spać gdzie chcę, tak? Fajnie powinno być delikatnie odwrotne, no ale spoko. Na przykład chcę zobaczyć, czy mogę tym tylnym ramieniem jakoś fajnie sterować sobie. Przykład. Nie G, tylko F. I myszka idzie w dół. I fajnie idzie tym pracować. Daleki ma to zasięg? W miarę.
Oczyść obszar budowy, dobrze, już oczyszczam. No właśnie, teraz sprawdzamy, jak się zachowuje sprzęt bardziej w ekstremalnych terenach, ale idzie bez problemu jeździć. Dobrze, że to zajeżdżamy reset. Już. To jedziemy teraz do niego, do pana majstra. A to moment, to do pana majstra ja mogę się tepnąć, czy nie? Taka podróż mogę, no, no to jeżeli jest taka możliwość, to czemu by z niej nie skorzystać, no. Teraz tylko pięćdziesiąt osiem metrów trzeba podjechać. Dzień dobry panu, ja tu już jestem. <laughs> Aha, czyli ludzie są przenikalnymi obiektami, dobrze. Dzień dobry panie.
At last, there you are. Now all we have to do is keep our mouths shut and see what happens. But one thing's as certain as the sun rising in the morning. The people in this town love rumors and headlines. Soon everyone will be talking about the glowing object from another world. I'm sure of that. And all thanks to your help. Good job. Listen, to be honest, I'm pretty satisfied with what I've done with my life. My career has been rock solid, but I also think it's high time that I retire. My business is small, but in good shape, and it needs someone to pick up the reins.
Gorąco lepszego do tej pracy niż ty, no oczywiście, no, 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 no chyba jak?
And I honestly can't think of anyone better for this job than you. So, what do you say? I'd stick around for a while to help until you're on your feet. Deal?
A mam inne wyjście? No chyba nie. Czekajcie. Sobie muszę włączyć szybko powiadomienia na telefonie, dobra. Kup firmę, no. Co będziemy robić?
Congratulations on running your very own company. If you want it to succeed, you should stop by regularly and familiarize yourself with everything. I recommend you first take a close look at the upgrade levels and start meeting the goals listed there. It's the only way to qualify for the big jobs in town so you can someday leave this place behind. You should also take a look at the vehicle fleet and the finances to see what it takes to manage your construction equipment and get an overview of your financial situation. But the most important thing is fulfilling the orders. It's the only way you can make money to keep expanding your business and afford new construction equipment. So get to it.
Dobrze,
Running a company isn't an easy job, but the best way to start is by getting started.
dawaj mi to, dawaj mi to.
The rest will work itself out. Trust me, and I'm still here for you.
Okej. Pokazuj mi firmę. Co jest w tej firmie? Jaki mamy sprzęt na start? No na pewno jest park ładowarka i ta ciężarówka platforma. Ale czy coś jeszcze mamy? Poziom ulepszeń. Poziom ulepszeń S M L reprezentuje oraz poziom rozwoju firmy. Każdy poziom zapewnia ulepszenie, które odblokowuje się do po realizacji celu. Karta po lewej z... Okej, rozumiem. Cele maszyny, kup teren firmy dwa, kontakt rozwoju. Parking, warsztat. No i to jest wszystko. Dobra. Zakupowi sobie. Sfinalizować przeprowadzkę na większy teren firmy musisz mieć jest wskazówki wymianu. Dobra. Chwilę, okej. Instrukcja umiejętności, postępy. Online. Jeszcze no, nie mamy. Skład budowlany, sprzedawca, dobra. Stage, aktualne zlecenia. Gospodarowanie przestrzeni wioski, budynek handlowy. Moment.
Zacznijmy sobie od tego. Wy, wypożycz maszynę budowlaną, wyrównaj. Wypożycz maszyny, kopanie rowu, wejdź w... Dobrze. Ale jeszcze nim to, zobaczyć sklep z maszynami. Mam sto dziesięć tysięcy, ok. Mam auto, które mam z po prostu możliwości, że kupiłem po prostu grę premierowo. Dobra, zobaczmy mana. No tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ciągników manowskich. I tak, jest ciężarówka z dźwigiem, jest ciągnik na czteroośce, jest ciągnik na dwuośce, jest wywrotka. O, jest pompa z dźwigiem, wywrotka do asfaltu i betoniarka. No i mamy dwie lawety, ok. Tu mamy skanie, trzy ośkę, czteroośkę jako tom i mamy pompę. Jest tylko rozścielacz do asfaltu. Później mamy tak, koparkę kompaktową, walec ziemny, wywrotka przegubowa, walec do asfaltu, ładowarkę, później mamy trzy naczepy i auto mamy, ok. Tu jest frezarka na zimno, frezarka na zimno, ciekawa nazwa, koparka gąsienicowa, później mamy wywrotkę przegubową, Bela, później mamy kompaktowe ładowarki, kolejną maszynę do rozścielania, mamy też i walec i walec i frezarkę. Tutaj mamy równiarkę Case'a, mamy również ładowarki i buldożer. No i z Caterpillara mamy chyba najwięcej. Jest, jest tak, betoniarka, frezarka, hydr-, koparka, spychacz, dźwig to już mamy, wywrotka, walec, walec do rozkładania asfaltu. Wiecie, tu jest więcej jeszcze. Koparka, czyli to jest to. Później mamy z D A P-a, mamy raz, tak samo zestaw ciężarówek, z Dawsona mamy wywrotkę, ładowarkę, koparkę, walec, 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 ok. Z Kenwooda to są ciężarówki, Liebherr mamy koparkę dużą, samochód dźwigiem mniejszy, wiertnicę, o. Mamy spycharkę, mały dźwig, koparkę na kołach i ładowarkę. Spoko. I dobra, bo jest ponoć możliwość jakoś kredytu wziąć, tak?
Aha, czyli tutaj też mam kontrakty. Rynek handlowy i parking. Dobra. No to co, ja sobie nagram teraz od razu drugi odcinek, a póki co to jest koniec na dzisiaj. No i co? I widzimy się w następnym odcinku, także siemano!